Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego, zapalił znicz pamięci podczas corocznej jesiennej akcji upamiętniającej polskich patriotów, którzy zginęli jesienią 1939 roku w ramach zaplanowanej przez Niemców operacji Tannenberg.
Dlatego, że byli Polakami, dlatego, że stanowili zagrożenie dla okupantów, że będą liderami oporu przeciwko okupacji niemieckiej. Byli wyselekcjonowani prawdopodobnie wcześniej, zapisani na listach, wyszukani po zajęciu terytoriów Wielkopolski i sąsiednich obszarów, które zostały włączone do III Rzeszy i w różny sposób zamordowani. Jedni z nich podczas egzekucji na rynkach wielkopolskich miast, takich jak Gostyń, Śrem, Kórnik, Mosina, lub w taki skryty sposób w lasach, chociażby palencko-zakrzewskich, gdzie pod osłoną drzew zamordowano ich i pochowano tak, aby nikt o tym się nie dowiedział.
W tym roku wraz z przedstawicielami rządu, samorządu oraz Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu Marek Woźniak postawił zapalony znicz przed Ścianą Śmierci w Forcie VII w Poznaniu. Akcja Zapal Znicz Pamięci po raz pierwszy odbyła się w 2009 roku. Marek Woźniak od samego początku sprawuje nad nią patronat honorowy.
To piękna akcja edukacyjna, mająca przekazać pamięć zwłaszcza młodym ludziom, tak aby pamiętano polskich patriotów, którzy wówczas stracili życie.
Celem akcji jest oddanie czci Polakom, którzy znaleźli się na niemieckich listach osób przeznaczonych do likwidacji i w pierwszych miesiącach wojny zostały zamordowane przez Niemców na terenach zagarniętych przez III Rzeszę. Tylko na tych terenach do końca 1939 roku zginęło 40 tysięcy Polaków. Organizatorami projektu są Radio Poznań i rozgłośnie regionalne Polskiego Radia oraz oddziały edukacyjne IPN z Poznania, Gdańska, Bydgoszczy, Katowic i Łodzi.